Wyrazić przekonanie, że wyróżnienie nadane przez Radę Miejską w Nakle nad Notecią stanowi uhonorowanie wspaniałego sportowca, którego umiejętności i szlachetność przekonują, iż dotychczasowe piękne sukcesy nie stanowią apogeum jej sportowych możliwości. Serdecznie gratulujemy pani Monice wielkiego sukcesu, jakim jest medal zdobyty na Igrzyskach Olimpijskich, pierwszy w naszej gminie. Dla mieszkańców gminy jest to powód do dumy, za który bardzo, bardzo dziękujemy. Życzymy dalszych sukcesów, w tym także kolejnych medali, zwłaszcza olimpijskich. Panie i panowie radni, czy do przedstawionego projektu uchwały są jakieś pytania? W tej chwili jeszcze nie widzę. To, szanowni państwo, żeby formalności stało się zadość, przystępujemy do głosowania. Kto z pań i panów radnych jest za przyjęciem projektu uchwały w sprawie nadania tytułu honorowego obywatela Nakła nad Notecią dla pani Moniki Ciaciuch, zechce podnieść rękę. Dziękuję bardzo. Kto się wstrzymał? Kto był przeciwny? Nie widzę. Szanowni Państwo, uchwała została podjęta jednogłośnie. Bardzo, bardzo dziękuję i gratuluję. Pozwolę sobie odczytać akt nadania tytułu, czyli akt nadania tytułu honorowego obywatela Nakła nad Notecią. Rada Miejska w Nakle nad Notecią uchwałą numer dwadzieścia cztery łamane przez czterysta dziewięćdziesiąt osiem łamane przez dwa tysiące szesnastego roku z dnia dwudziestego piątego sierpnia dwa tysiące szesnastego roku nadaje szanownej pani Monice Ciaciuch tytuł honorowego obywatela Nakła nad Notecią jako wyraz najwyższego wyróżnienia i uznania. Podpisał przewodniczący Rady Miejskiej Jan Światłowski. Może pokażę. To jest i laudacja, tak? Szanowni Państwo, poproszę teraz pana burmistrza, żeby pomógł mi wręczyć. Otóż pani Moniko, gratulujemy, gratulujemy. Znalazła się pani w gronie bardzo ekskluzywnym, nielicznym, bo jako siódma osoba, która otrzymała tytuł honorowego obywatela Nakła. Czy przypomnę, że przed panią taki tytuł otrzymał pan Rafał Blechacz. Także serdecznie, serdecznie gratuluję. No i życzę, życzę dalszych sukcesów. Myślę, że w tej chwili emocje u mnie i myślę, że i tutaj u wszystkich są nie mniejsze niż wtedy, gdy trzymaliśmy za panią kciuki i kibicowaliśmy, żeby pani osiągnęła sukces. Gratuluję.
Mówią, że to trzeba trzymać
Tak jest.
To już tam postawimy przed stolikiem. Dobra? Wyniesiemy.
Tak.
Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, ale to nie koniec.
Przewodniczący, Wysoka Rado, Szanowni Goście, a przede wszystkim Szanowna Pani Honorowy Obywatel, Honorowa Obywatelka Miasta i Gminy Nakło nad Notecią, Pani Monika Ciaciuch. To szczególny dzień w życiu naszej gminy, to szczególny dzień w życiu Nakła, to szczególny dzień w życiu Ślesina. Bowiem Igrzyska Olimpijskie, starożytne i te nowożytne, odbywają się już od prawie trzech tysięcy lat. A w naszej małej ojczyźnie, gminie Nakło nad Notecią, jest Pani pierwszym sportowcem, który dosięgnęła jednego z laurów olimpijskich. Baron Pierre de Coubertin mówił w ten sposób: szybciej, wyżej, mocniej. W Pani sportowym życiu ziściły się te wszystkie cechy. Chciałbym w imieniu własnym, jak i mieszkańców miasta i gminy Nakło nad Notecią serdecznie pogratulować Pani tego sukcesu. A żeby nie były to tylko słowa, to Rada Miejska w Nakle nad Notecią na wniosek burmistrza podjęła dzisiaj bardzo ważną też uchwałę, która stanowi o przyznaniu nagrody burmistrza miasta i gminy Nakło nad Notecią za wybitne osiągnięcia sportowe. I proszę pozwolić, że odczytam treść. Nagroda burmistrza miasta i gminy Nakło nad Notecią dla Moniki Ciaciuch za wybitne osiągnięcie sportowe, jakim było zdobycie brązowego medalu na Igrzyskach Olimpijskich w Rio de Janeiro dwa tysiące szesnastym. Dziękując za godne reprezentowanie oraz promocję gminy Nakło nad Notecią, życzę kolejnych sportowych sukcesów. I tutaj mały taki załącznik, dziesięć tysięcy złotych netto. I również, aby ten czas przerwy sportowej mogła Pani, korzystając z obiektów sportowych gminy Nakło, wypełnić i podtrzymywać swoją sprawność, zaproszenie dla Pani Moniki Ciaciuch do korzystania z atrakcji krytej pływalni na Nakławiu w Nakle nad Notecią.
Pani Moniko, to jest tak, to się wkłada do portfela, żeby panią wpuścili. A to na pamiątkę do swoich zbiorów. Tutaj liścik i czek.
Dro- i, i drobny czek, tak.
Proszę bardzo.
Bardzo serdecznie dziękuję.
Gratuluję. To nie koniec. Chcielibyśmy z panem przewodniczącym w imieniu całej Rady Miejskiej, ja również swoim własnym i mieszkańców miasta i gminy Nakło nad Notecią, przekazać list gratulacyjny dla państwa Jolanty i Henryka Ciaciuch. List o następującej treści. Z okazji wspaniałego sukcesu córki Moniki Ciaciuch, jakim było zdobycie brązowego medalu na Igrzyskach Olimpijskich w Rio de Janeiro dwa tysiące szesnastym, jesteśmy przekonani, iż bez wsparcia z Państwa strony byłoby to niemożliwe. Dziękując za zaangażowanie w wychowanie dumy gminy Nakło nad Notecią, życzymy kolejnych sukcesów oraz pomyślności w życiu osobistym. I zapraszamy Państwa.
Ja list przekażę na Pana ręce. Dziękuję. Gratuluję. Ja przekażę Pani kwiatki. Dziękuję. Pani bardzo dumna. Dziękujemy. Proszę bardzo.
Że ze strony Lotto Bydgostia, ze strony klubu będą tak poukładane wszelkie sprawy organizacyjne, żeby w Tokio za cztery lata była jeszcze większa kumulacja, jeśli chodzi o medale olimpijskie. Szczerze życzę, żeby ten brąz zamienić na złoto. Pojedziemy. Jeszcze raz dziękuję za gratulacje i
Z tego miejsca chciałabym bardzo serdecznie podziękować radnym, panu burmistrzowi i wszystkim zgromadzonym za to przywitanie i za dzisiejszą uroczystość. Nadanie dzisiejszego tytułu jest oczywiście bardzo zobowiązujące i będę się przez te cztery lata naprawdę starała, żeby godnie reprezentować miasto i gminę Nakło nad Notecią. I będę walczyła z całych sił, żeby życzenie prezesa się spełniło i ten brąz zamienił się na złoto. I jeszcze raz naprawdę wszystkim dziękuję, zaczynając od lotniska, od tego gorącego przywitania, od przywitania w Ślesinie, które, o którym również słyszała cała Polska, do dnia dzisiejszego. Serdecznie dziękuję.